Ekogaz Konin, dzień dobry. Saab 9-3, 2 litry turbo, 210 koni. Instalacja gazowa, jaką zamontowaliśmy, to BRC Sequent 32 w wersji Max, czyli żółte wtryskiwacze pod obudową, także nie zobaczymy jej. Tak naprawdę samej instalacji również nie widać, bo jest sprytnie schowana. Reduktor Genius Max do ponad 300 koni znajduje się tam na dole. Elektrozawór gazowy to jedyna rzecz, która zdradza nas tutaj, że pod maską jest instalacja gazowa. Przewody Faro o średnicy 10 mm. Elektronika również schowana, komputer oraz złącze diagnostyczne. Tak prezentuje się to, co jest pod maską. We wnętrzu auta przełącznik w miejscu przez klienta wybranym. Zbiornik 55 litrów w miejscu koła zapasowego wygląda w ten sposób. Podłoga nieco wystaje ze względu na to, że pojemność zbiornika czy wielkość zbiornika była bardziej istotnym elementem. Można dać zbiornik trochę niższy, ale wtedy pojemność zbiornika będzie miała poniżej 50 litrów. Wlew pod klapą benzyny. Instalacja BRC 2 lata gwarancji, bez limitu kilometrów, gwarancja assistance, czyli w całej Polsce. Koszt instalacji w tej konfiguracji, czyli maksymalnie wydajne wtryskiwacze z reduktorem do ponad 300 koni, to koszt 3500 zł brutto. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.